Wy to macie najczęściej problem, kto mnie zechce. Czemu nie możecie zacząć czegoś robić szalenie porządnie w swojej przestrzeni, co by że wszyscy chcieli, żebyś ty zechciała tych wszystkich? Czyli metodą na życie róbcie tu wszystko jak najlepiej. A tam w kolejce stoją ci, którzy się zastanawiają, czy ona mnie zechce? Zechce! A wy czekacie. Tak jak ktoś, kto zakłada firmę i patrzy przez okno, co by klienci przyszli. Ale jak tą firmę zrobisz tak jak trzeba, to będą przychodzili. Wy ciągle macie tendencję szukania uzasadnienia, jakby celem było, jesteśmy nieszczęśliwi. A ja mówię konsekwentnie, ale wy jesteście szczęśliwi.